Cześć, z tej strony HODLerka. Z racji tego, że coraz więcej mówi się o Shardeum, postanowiłam, że przypomnę Wam ten temat. Pojawiły się też nowe aplikacje do testowania, także serdecznie zapraszam. Zanim zacznę, zapraszam na mój Telegram, wrzucam tam szybkie info, kiedy nie mogę nagrywać, a jeżeli chcielibyście zakupić swoje pierwsze kryptowaluty i zgarnąć trzydzieści dolarów na start, to zachęcam do założenia giełdy Bybit. Linki zostawiam pod filmem. Jakieś dwa dni temu na Blockchain Podcast Jarząb wspomniał o Shardeum, że może być to coś wartościowego. Mówiłam o tym w listopadzie, także minęły jakieś cztery miesiące, zatem jesteśmy naprawdę na bardzo wczesnym etapie. Mam nadzieję, że to zrobiliście. Jeżeli nie, to teraz powinien Wam się wyświetlać ten film. Nie pytajcie, czy warto to zrobić, tylko po prostu zróbcie, bo nikt tego nie wie. My teraz wykonamy parę testnetów, być może powtórzą się one z tamtego filmu, ale mimo wszystko będą tutaj również i nowe testnety. Jak uzyskać testowe tokeny? W tym celu przechodzimy do Discorda i tutaj macie faucet jeden i jeden i to jest ten faucet pod Sphinxa. Następnie jedziemy sobie w dół i tutaj macie faucet jeden sześć i faucet dwa jeden i to jest już ta sieć testowa Shardeum. Także macie tutaj trzy faucety. Tutaj jeszcze macie możliwość uzyskania testowych tokenów poprzez Twitter. Już wiele razy coś takiego robiliśmy, więc myślę, że sobie poradzicie. Skrótowo trzeba kliknąć Tweet Now, następnie zamienić te zera na nasz adres portfela, następnie skopiować U R L tego tweeta, tutaj wklejamy, następnie zaznaczamy I am human i request S H M. Jeżeli mamy już testowe tokeny na naszym wallecie, to możemy przejść sobie do testnetu. Jeżeli będziecie wykonywać te testnety pierwszy raz, to proponuję Wam, żebyście weszli na tą stronę. Pamiętajcie, że wszystkie strony zostawię pod filmem i tutaj możecie połączyć się właśnie z siecią testową. Będzie nam potrzebne do tego Liberty dwa X oraz Liberty jeden X. Wystarczy, że klikniecie Click to Connect i wtedy połączy Wam się ta sieć testowa z Waszym portfelem. Słuchajcie, Shardeum zaleca oraz ja przypominam, aby do testowania aplikacji korzystać z innego portfela do tego przeznaczonego. Zespół Shardeum nie odpowiada za każdy projekt, dlatego musimy o to zadbać sami. Na pewno będziecie mieli jeszcze pytania, na jakiej sieci tutaj działać. No to słuchajcie, musicie tutaj raz tak, raz tak. Najlepiej wykonać sobie wszystkie testnety na jednej sieci, a później wykonać sobie te wszystkie testnety na drugiej sieci. Czasami dany testnet nie będzie działał na którejś sieci, ale myślę, że warto po prostu w ten sposób to zrobić. Ja Wam tutaj pokażę oczywiście na jednej sieci, żeby nie tracić czasu. Dobra, jesteśmy na Swapped Finance, już to wcześniej robiliśmy i wykonamy sobie tutaj swapa.
Teraz przechodzimy sobie do zakładki Pool. Jak widzicie, ja mam tutaj już pozycję, ponieważ w listopadzie o tym już rozmawialiśmy, ale to sobie jeszcze przeklikamy. Piszemy sobie tutaj zero przecinek zero jeden, klikamy Confirm, Confirm Supply. Ok, i dodało mi do Liquidity kolejną ilość. Teraz przejdziemy sobie do kolejnego testnetu. Connect Wallet. I jak widzicie, pokazuje mi tutaj złą sieć, więc przełączymy sobie. Przy tym testnecie będziemy tylko na Liberty jeden i pięć. No i tutaj również wykonujemy swapa, więc proste rzeczy. trzydzieści załóżmy. Wybierzemy sobie token, załóżmy D A I i klikamy swap. Nie działa to jakoś mega szybko, ale też nie działa wolno jak przy Starknet, także myślę, że będziecie tutaj cierpliwi. Ok, właśnie mi zamieniło i tutaj możemy przejść do puli. Create. Musimy wybrać ten sam token. Załóżmy zero kropka zero jeden i klikamy Approve i klikamy Supply. Poczekam chwilę i zobaczę, czy mi przejdzie. Ok, wszystko jest ok. Pamiętajcie, że czasami może coś nie przejść, to spróbujcie drugi, trzeci raz. Jeżeli już za czwartym razem Wam nie idzie, to po prostu dajcie sobie spokój, później do tego wrócicie. My teraz przejdziemy sobie dalej. Tutaj, jak widzicie, jest wymagane Shardeum dwa jeden. I tutaj również wykonujemy swapa. Niech będzie to osiem sztuk. Niestety za długo mi to kręci, więc nie będę czekać. Spróbujcie sobie sami wykonać swapa. Może akurat w tym momencie jest przeciążenie, a kiedy Wy będziecie to odsłuchiwać, to wtedy być może to pójdzie. Ja teraz sobie przejdę do kolejnego testnetu. Jesteśmy na S H M Shardeum Name Service. Na pewno już to znacie, ponieważ już to wykonywaliśmy. Tutaj zaznaczymy sobie Shardeum dwa jeden, Connect Wallet. No i co, wymyślamy sobie jakąś nazwę. Ja spróbuję z cyfr. Klikamy Search. Jest wolne, dlatego klikamy Register. Koszt tej domeny wynosi jedenaście S H M. Klikamy Zarejestruj. Klikamy Confirm. To wszystko zrobiliśmy na sieci Shardeum dwa jeden. Możecie to zrobić też na drugiej sieci, ale możecie też podziałać na Polygonie. I uwaga, to jest ten główny Polygon. I tutaj, jak możemy przeczytać, wszystkie domeny na S H M, które zostaną wymintowane na Polygonie, zostaną przeniesione na Shardeum Mainnet. My tu trochę spekulacyjnie zagraliśmy i również, jak widać, jest jeszcze to możliwe. Czyli aby to zrobić, przechodzimy sobie na sieć Polygon. Tutaj wpisujemy sobie jakąś nazwę domeny, klikamy zarejestruj I jak widzicie, ta domena kosztuje osiem matików. I słuchajcie, jeszcze raz Wam przypominam, że to są prawdziwe matiki, to nie jest sieć testowa. I klikamy na sam koniec zarejestruj. Tym sposobem, jak tylko wejdzie Shardeum Mainnet, będziecie mieć własną domenę właśnie na Shardeum. Robimy to spekulacyjnie, także przemyślcie, czy chcecie to wykonać. My teraz sobie idziemy do kolejnego testnetu. I my wcześniej już wykonywaliśmy ten testnet, możecie zerknąć na mój poprzedni film. E, tutaj na przykład na szybko możecie zrobić create, następnie single i tutaj tworzymy N F T-ka. Wrzucamy tutaj zdjęcie, tytuł, opis i klikamy create. A my teraz lecimy do kolejnego testnetu. E, jest to nowy testnet, tego jeszcze nie wykonywaliśmy. I tutaj klikamy Minting Open, następnie Connect. Wybierzemy sobie tutaj jednego N F T-ka, klikamy sobie Mint. Ok, słuchajcie, Mint mi przeszedł. E, wyskoczyło mi na MetaMasku, żeby zmienić sieć na Sphinx. Ja kliknęłam anuluj i wtedy poszło mi normalnie na Shardeum dwa zero. E, jest potrzebnych ponad sześćdziesiąt sześć sztuk S H M na wymintowanie tego N F T-ka. Dobra, e, tutaj więcej nic nie możemy zrobić, więc idziemy sobie dalej. I jesteśmy już przy ostatnim testnecie, oczywiście przy ostatnim testnecie, który ja wybrałam, bo jest tego więcej. Klikamy sobie Connect Wallet. Od razu podpowiada nam, żeby zmienić sieć. Ok, jesteśmy na Shardeum jeden i pięć i klikamy sobie, e, Mint Your N F T. Pamiętajcie, że koszt tego jednego N F T to pięćdziesiąt pięć S H M, więc również sporo. Ok, i mój N F T został wymintowany. Teraz przejdziemy sobie do ciekawej strony, jest to shardeum kropka org na ekosystem i tutaj możecie sobie popatrzeć na przeróżne projekty budowane na Shardeum. Pamiętajcie, że Shardeum nie jest odpowiedzialne za te projekty, e, dlatego musicie wybierać rozważnie. No i tak jak wcześniej mówiłam, wypadałoby, żeby mieć inny pod to portfel, żeby po prostu nie stracić swoich środków. E, tutaj naprawdę macie dużo tego, tych projektów jest w tej chwili pięćdziesiąt dziewięć. E, oczywiście dużo, niedużo, na pewno dużo do testowania. E, ja wszystkiego na pewno nie będę robić, e, po prostu chcę zaznaczać swoją obecność. E, no i słuchajcie, co jeszcze możemy zrobić? Dobrze by było, aby postawić również noda. O tym piszemy na Discordzie We Are Crypto, więc jeżeli chcecie postawić noda, nie macie gdzieś tam doświadczenia, to też, e, wiele osób tam pisze odnośnie właśnie, e, problemów, e, przy stawianiu noda, więc myślę, że warto tam dołączyć. E, oczywiście, jeżeli chcecie, e, jeżeli chcecie też nauczyć się stawiać tego noda. Jeszcze Wam dogrywam, ponieważ zapomniałam pokazać Wam, jak uzyskać tutaj N F T, które jest związane z Shardeum. Słuchajcie, tutaj idziemy niżej i są proste wymagania. Trzeba po prostu zafollowować, gdzieś tam dołączyć na Telegram czy Discord, więc to jest do wykonania. I po tym wszystkim możecie sobie kliknąć Claim, e, ale tutaj jeżeli jeszcze podjedziecie, e, to tutaj możecie kliknąć na Complete the Interactive Activities on the D A O Starter Website. E, I słuchajcie, wchodzimy sobie na to, klikamy Continue. Jesteśmy tutaj na Medium D A O Starter i tutaj jeżeli przeczytacie, e, to macie tak naprawdę poradnik, jak wykonać taki testnet. Ja byłam na etapie zmieniania tego awataru, niestety nie przychodzi mi ta transakcja, więc już Wam dalej nie pokażę, także możecie próbować, ale jeżeli chodzi o zyskanie jedynie N F T K, to jest to możliwe właśnie poprzez, e, wykonanie tych prostych zadań. Także jak uważacie, fajnie by było to ukończyć, natomiast jeżeli nie przychodzi transakcja, to niestety nie da się iść dalej. Mam nadzieję, że tutaj naprawdę będziemy zadowoleni. Oczywiście wszystko robimy spekulacyjnie, ale jest szansa, że załapaliśmy się na bardzo wczesnym etapie. Ok, tyle na dziś. Do usłyszenia. Pozdrawiam. Hej!